Mamy powołanie na kwietniowe zgrupowanie. Dziwna data jak na zgrupowanie, zawsze są w marcu. Na tym będzie się mniej więcej opierał dzisiejszy odcinek. Widzę, że w ogóle siódemkę dostałem w reprezentacji. Pytanie, czy w ogóle zagram. Tego nawet nie wiem, ale mamy mecze ze Szwajcarią i z Kolumbią. No i są to oczywiście mecze towarzyskie, dlatego tak jak mówiłem, te mecze sobie zagramy, ale następne mecze, jeżeli będą towarzyskie, to już będziemy skipować w reprezentacji, bo to nie jest w sumie ciekawe zbytnio. No ale debiut trzeba zagrać, wiadomo. No ale na początek wychodzimy w podstawowym składzie, trzeba zrobić dobre wrażenie, żeby mnie trener wypuścił ze Szwajcarią, to na pewno gramy ze Stra... Sztra... Strasburgiem. Z Karolem Strasburgerem. To chyba dobrze powiedziałem już teraz. Oni mają dziewiąte miejsce, a my mamy drugie. To jest niebywałym osiągnięciem, uważam. Wygranie ligi jako Beniaminek byłoby niesamowite, mi się wydaje, ale nie wiem, czy też nie za łatwe, no ale co ja wam powiem? To przecież jest liga ogórasów. Zobaczymy, czy Strasburg to są ogórasy. No słuchajcie, takiego zawodnika obiecującego, przyszłościowego to ciężko nie powołać. Ja uważam, że i tak dostaliśmy bardzo szybko powołanie do tej reprezentacji, ale myślę, że gdyby nie te wyniki, to faktycznie byśmy nie dostali powołania, bo overall mamy dosyć niski jeszcze w miarę. Ale problem w tym, że niestety reprezentacja Polski nie gra składem z pomocnikiem ofensywnym, czyli nie ma tam zbytnio na mnie miejsca. Oni grają dokładnie taką taktyką, jaką my tutaj w Le Mans. O, jest szansa z dystansu, ale było blisko, żeby tutaj zza pola karnego. Wow, prawie straciliśmy gola. Wow, i znowu. W pierwszej połowie to oni grali dobrze, a my to raczej słabo. Musimy wziąć się w garść. Ale dobre podanie, Jones, proszę cię, strzel gola! Jest! To bramkarz mi tutaj sporo pomógł, bo strzał był taki sobie. No ale jest ta bramka. Może po tym meczu bym zmienił cieszynkę, jakby mi się chciało, ale nie wiem, czy mi się chce. <laughs> Ale ta jest w sumie spoko, taka elo. No niewiarygodne, znowu Stachu Jones musi brać wszystko na siebie. No ale w sumie to na tym ta kariera trochę polega, żebym to ja był bohaterem. No i jestem. Teraz jest kolejna szansa. Czy Stachu dostanie tą piłkę? Nie za bardzo, jest przerzucenie na drugą stronę. I co teraz? O, Jones! Uwaga, Jones! Lewa noga! Nieprawdopodobna bramka! To siadło! Nie wierzę w to! Znowu ta cieszynka! No kurde, zawsze zapomnę się na kolana wślizgnąć. Ale piękna bramka! I jest duża szansa na hat-tricka dzisiaj jeszcze, zobaczmy. I oby nie było <laughs> jak w poprzednim odcinku, że strzelam dwie bramki i nie będę miał nawet za to M V P. Ale to było niesamowite, jak to w ogóle wpadło. To nie był mocny strzał, ale ja lubię takie właśnie akcje. Wow, z nieba do piekła w sumie Le Mans, bo radziliśmy sobie naprawdę słabo, dopóki ja, no nie zajebałem dwóch bramek, taka jest prawda. A teraz w sumie może być dwa jeden? A, ja nie wiem, co on robił teraz, że tyle zwlekał. Dawaj, dawaj, dobrze, Stachu odebrał piłkę. Odegraj mi jeszcze, jest Stachu! Nie! Odskoczyła mi piłka, no fuck. W pełnym biegu próbowałem przyjąć, niestety, no nie zawsze to wychodzi, jakbym chciał. I tak już dużo wychodzi, jakbym chciał. Niedosyt sprawia, że zawsze mi mało, a i tak już mam dużo.
Ale akcja, pięknie, Guillamé to zrobił. Wyprowadził na manowce tutaj zawodników i Jones! Elo. Trzecia bramka Stachu Jonesa, to się wydaje bardzo proste, ale widzicie, nie zawsze tak jest. Ale to jest nieprawdopodobne, kurde, że nagle jakby nic nie strzelałem, a teraz strzelam mega dużo, chociaż nie aż tak wcale dużo, bo tak naprawdę to w lidze są inni zawodnicy, którzy strzelają jeszcze więcej, ale to jest naprawdę dużo. Na takiego zawodnika Stachu Jones dzisiaj kompletuje drugiego hat-tricka w swojej karierze i długo nie było trzeba czekać wcale na taki rozwój sytuacji. Jeszcze się udało. Ja nie mam sił, zobaczcie. Zero staminy. W sensie to też jakoś dużo nie przeszkadza. Ciężko jest na przykład zebrać się do sprintu, ale jak już biegniesz, to już biegniesz dobrze. I to jest niebywałe, że znowu w takim meczu, że my naprawdę ledwo co tutaj graliśmy, a Stachu znowu wziął wszystko w swoje ręce i strzelił trzy gole. Koniec. Czy to jest piękne? No kolejna piłka do kolekcji, to jest druga piłka Stacha. Idealnie przed przerwą na kadrę, więc ja może dostanę jakieś minuty w tych meczach, oby. Okej, nie wierzę w to, że nie będę miał oceny meczowej. Jest nawet dziesięć zero, wyżej się już nie da. To jest dziesięć zero ocena, mam M V P. Niestety szkoda, że nie było żadnej bramki z dystansu, ale zobaczmy, ile to będzie expa, bo będzie na pewno dużo. Rekord to jest czterysta osiemdziesiąt expa, a ja już chyba widzę, że będzie dużo więcej. sześćset osiemdziesiąt? A nie, sorry, to sześćset osiemdziesiąt to jest rekord przecież. No, czyli tyle samo, co wcześniej, co wcześniejszy hat-trick, bo wtedy tak samo ta punktacja chyba wyglądała. Zdobyliśmy oczywiście jeden level, no i prawdopodobnie w tym odcinku nawet zdobędziemy również drugi. Zerknijmy jeszcze na tabelę, tutaj widzę, że P S G wygrywa i Stade Reims też, czyli jeszcze P S G nie wyprzedza, ale te Lille ciągle dobrze gra, zobaczcie, oni mają tylko jedną porażkę w tej lidze. Kurde, my mamy w ogóle dobre goal difference. Ten gameplay mod faktycznie poprawił grę i to widać tutaj po statystykach, bo zawsze ta moja drużyna w karierze była tą drużyną, która strzelała najmniej i traciła najmniej, co było trochę nudne, a teraz statystyki się poprawiły, dużo więcej bramek jest w meczach. Ej, zostało chyba sześć meczów do końca? trzydzieści cztery mecze, a jest dwadzieścia osiem, czyli sześć meczów do końca. Jest, Polska, Szwajcaria, pierwszy mecz w historii, kwiecień dwa tysiące dwudziesty siódmy. O, i będziemy grali jeszcze z najsłabszą drużyną, tej, ona jest najsłabsza, tak, Le Havre, najsłabsza drużyna, ale to po zgrupowaniu. Najpierw mamy zgrupowanie, no i my jesteśmy na ławce rezerwowych, niestety od pierwszej minuty nie wystąpimy, ale prawdopodobnie wejdziemy gdzieś tam. W trakcie tego meczu widzę, że Wojciech Szczęsny powrócił, no i Robert Lewandowski, osiem cztery overall, słabo, no ale co poradzisz. Dobra, ja muszę dodać tutaj overall. Okej, mamy sześćdziesiąt siedem overalla, tak się prezentuje Stachu Jones w koszulce reprezentacji, ale mam nadzieję, że wyjdę chociaż na chwilę na boisko w tej koszulce, bo bym chciał zrobić po prostu fajną miniaturkę. Jeszcze dostałem siódemkę, czajcie, to jest dobra liczba i szczęśliwa podobno. Wow, fajne tło w ogóle tu jest takie fioletowe. Arkadiusz Milik wraca do reprezentacji. Ja pamiętam kiedyś ze Szwajcarią w dwa tysiące czternastym roku grał. No i strzelił z wolnego. Stadion Narodowy.
Kurde, szkoda, nie załadowałem scoreboardu, trudno, będzie taki podstawowy z gry. Ale on też nie wygląda źle, w poprzedniej części źle wyglądał, teraz nie jest aż tak źle. No to oglądamy z ławki, widzowie. Teraz ja też jestem widzem. O, no i jestem. I gram na boku Roberta Lewandowskiego. Ale będzie duet. W ogóle nie wiem czemu, ale Robert Lewandowski ma tutaj osiemnastkę. <laughs> Wow, dobra akcja była i to Stachu Jones rozprowadzał. No jakbyśmy tutaj strzelili gola, no to byłby chyba wymarzony debiut w reprezentacji. Karol Świderski miał taki debiut, ale oni grali wtedy z Andorą. No ale dobre podanie od Jonesa, jest Zieliński, tylko no biegnij! Uderzenie w poprzeczkę, ach, dziwne to jest, ale jak mają tyle wolnego miejsca przed sobą zawodnicy A I, no to jednak oni nie biegną, tylko kurna tak dziwnie się pląsają. Znowu Stachu, zobaczcie jak tu jest dużo miejsca, rozprowadzamy tę piłkę. I dobre zagranie Zielu prosto, ale tutaj nie wiem czy niemożliwe było podanie, a nie, to nie był Zielu w ogóle. Jak? Jak to jest samobój? No przecież to ja strzeliłem. No kurwa. No bez jaj. <laughs> Zobaczcie, co tu się odwala. No nie, no otarło się chyba o tego bramkarza zjebanego. Stoi jak tyczka. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. <laughs> No to powinna być bramka Stachu Jonesa. Zajebał mi kopa we mnie. No co, no wygrywamy. No takie, takiej bramki jeszcze nie było w tej serii. Natomiast to nie powinien być own goal, tylko Stachu gol. Ty chyba trzeba dać nową ksywkę Stachowi i Stachu gol. Albo brama Stacha. Nie, to słabiej brzmi. Ale teraz jako piłę w ogóle dostałem. Dawaj, Stachu! Stachu Jones! No, schodzi Jones! Aj, aj, aj! To nie leciało chyba, także dobrze, że w ogóle dotknął to, chociaż mamy rzut rożny. Ej, w sumie ten scoreboard to nawet nie jest taki zły. Nawet pasuje. Dobra, klepka z Robercikiem, Boże. Jak ja bym chciał spotkać Robercika, a ja teraz z nim gram. No dobra, Stachu z nim gra, ale to co to znaczy? Prawie to samo. Oj, niebezpiecznie, Szwajcaria w naszym polu karnym i broni Wojciech, dobrze. No to już chyba pewne, że wygramy to ten mecz. Nie wiem, no powinienem dostać za tą bramkę jakiś bonus chyba. Ale dobra, trzeba zobaczyć, kto jest M V P tego spotkania. Może ja? A nie, Dominik Marczuk. Mimo że Stachu miał dokładnie taką samą ocenę, no ja powinienem mieć najlepszą ocenę. Mamy pierwszy mecz w narodowych barwach i pierwsze zwycięstwo. Może teraz mnie wypuści trener na Kolumbię w pierwszym składzie. Fajnie by było. Kurwa, jednak nie włączę tego scoreboardu, bo była chyba aktualizacja do gry i nie wiem czemu Kego Kuta mi usuwają scoreboardy, no. Trzeba wpisywać je na nowo. Szkoda, że nie zrobiłem sobie kopii zapasowej. Będę musiał kurwa to zrobić od nowa, no trudno. Niestety siedzimy na ławce. Dobra, jestem na boisku, natomiast y, przegrywamy. Ta Kolumbia lepsza, ale to nie to samo co na mundialu, nie? Tam to dostawaliśmy w pizdę trzy do zera, także nie ma tragedii. Zobaczmy, Stachu Jones, może jakaś wrzuteczka, zobaczmy, dobre podanie do Roberta.
Ach, Robercik, to będzie owocna współpraca, mam nadzieję. E, pewnie pójdzie na emeryturę po tym sezonie, tak strzelam. Teraz bardzo dobrze mi tu wybiega jakiś chłop i dobre dośrodkowanie. Jeszcze piłka padła łupem, no przed polem karnym, uwaga. Podaj mi, jest Stachu, dobra. Stachu, no, no, no. No dawaj teraz, kto tu leci? Chyba Jóźwiak. No zagraj mi tu, co ty robisz? Co to jest za podanie? A fajna by była pasa w reprezentacji, widzę, że <laughs> długo ona trwać nie będzie, bo mamy pierwszy mecz ze zwycięstwem, ale drugi już będzie przejebane. No jeszcze trochę czasu jest. Wow! Robert, ty kozaku! Robert Lewandowski jeden do jednego. Co to był za gol? Zobaczcie, jakie tu piękne rozegranie. Tu miałem piłkę, tutaj jeszcze raz do mnie zagrał, a ja tutaj do środka pola. To było świetne rozegranie, ale że to wpadnie, nigdy bym nie pomyślał. Dobra, no to chyba jednak nie będzie porażki, bo już nie wierzę w to, że nam tutaj strzelą. Raczej my prowadzimy grę, więc raczej to my byśmy mieli strzelić, jak już. Jak dobrze to rozegramy, jest Jones. Zagranie do Roberta! Nieprawdopodobne! Co tu się wydarzyło? Robert Lewandowski strzeli na, strzela na dwa do jednego. <laughs> Robert Lewandowski, osiemnaście podzielić na dwa to jest dziewięć. A więc o to w tym chodzi? Zobaczcie, jaka fajna cieszynka. Odrobiliśmy ten wynik. Robert Lewandowski bohaterem, ale, ale co za współpraca ze Stachem, no kurde. I tutaj ma teraz asystę Stachu, ale warto wspomnieć, że wcześniej miał udział przy bramce, bo był podającym do asystenta. Będziemy mieli nawet sporo expa za to spotkanie. Ty, a ja dałem sobie expa w ogóle za te poprzednie? Bo już ja nie pamiętam, chyba, chyba w ogóle nie dałem. No to w takim razie po prostu damy po dwa razy, podwójnie expa po tym meczu. No i koniec. Robert Lewandowski najlepszy na boisku, ale ja mam ocenę osiem i pół. To jest bardzo dobra ocena. Nieprawdopodobne jest to, że ja naprawdę dobrze gram w reprezentacji, tak samo jak i w klubie. Szkoda, że nie udało się strzelić gola, trochę zostałem okradziony. No dobrze, więc tutaj mamy osiemdziesiąt punktów za zwycięstwo w poprzednim meczu ze Szwajcarią, bo zapomniałem o tym. No i teraz udało się zwycięstwo uratować i z asystą, i z udziałem przy bramce. To jest prawie dwieście expa i dzięki temu mamy nowy poziom, także reprezentacja oddała jak najbardziej. Fajnie, mega fajne mecze się grało. Jeszcze z Robertem Lewandowskim. Podtrzymuję to, że nie będziemy grali tych towarzyskich, no bo to nie jest fajne w sumie, te towarzyskie mecze, ale, ale to było fajne doświadczenie. Naprawdę bardzo fajne. Zostawcie łapkę w górę za to. Nasze statystyki wyglądają już naprawdę bardzo ładnie. Wyrastamy na naprawdę dobrego grajka. Tutaj z defensywą jest trochę problem, a ja dużo się wracam do defensywy. Chyba powinienem trochę punktów jednak zainwestować w tą defensywę. Ale słuchajcie, zobaczcie, co e, mówi o nas Robert Lewandowski po, wywiad, po wywiadzie pomeczowym. Podanie Stachu Jonesa było absolutnie przepiękne. Zawdzięczam mu jedną bramkę. To powiedział o mnie Robert Lewandowski. Czy to nie słodkie? A teraz jest chyba jeszcze ciekawszy mecz. Gramy z najsłabszą drużyną w lidze. To na bank Będzie zwycięstwo. My wychodzimy oczywiście w podstawowym składzie, na lewym pomocy tutaj mam sześćdziesiąt sześć overall, normalnie sześćdziesiąt osiem. No i co? No i jesteśmy na przykład lepsi już od takiego Edwina Quarshi, który na swojej pozycji już ma mniej overall od nas, czyli przeganiamy powoli, przeganiamy w sumie jeszcze chwilę. Najwyższy overall w tej drużynie to jest chyba siedemdziesiąt, a nie, tu widzę siedemdziesiąt sześć. Okej, to do tego nam jeszcze dużo brakuje, ale na przykład myślałem, że siedemdziesiąt dwa to jest najwyższy overall i do tego już nam wcale dużo nie brakuje, więc za chwilę będziemy lepsi od prawie całego zespołu. Pozostało nam ledwie kilka overall wbić. Dobra, pytanie teraz tylko, ile expa zdobędziemy z najsłabszą drużyną w tej lidze. Mam nadzieję, że będą w tej serii jakieś mistrzostwa świata albo Europy, bo w reprezentacji grało się naprawdę super. Nie chciałbym grać towarzyskich, tylko jakieś naprawdę mecze o stawkę, jakieś eliminacje. Pamiętam, grałem eliminacje w karierze Mostowiaka w Fifie, było całkiem fajnie. Było Euro też chyba, Mistrzostwa Świata były, co prawda my byliśmy tam gówniani, ale w tej grze można by było powalczyć. Jaki gol! <laughs> No, a my u siebie gramy, to, to, to nie fajnie. Zobaczmy, bo to naprawdę był bardzo ładny gol, taki z półobrotu, z woleja. No szapo baziomuś, ale ty nie wiesz, z kim zadarłeś. Aj, już była dobra szansa. Teraz jest dobra szansa i gol! Ale to wykończył. Nie brałem w tym udziału, ale już obawiałem się, że nic z tego nie wyjdzie. Co to za dziwny strzał był w ogóle? Najważniejsze, że jest gol. Rossignol? Nie znam tego typa. Ty, ja go pierwszy raz chyba widzę. A, bo to jest ziomek, co gra na pomocy. Pewnie dlatego, że rzadko y, widzę go pod polem karnym. No tak naprawdę to jestem tu już półtora roku, a nie znam swojej drużyny. Ale ja to mogę łatwo wytłumaczyć, bo nie mam włączonych nazwisk nad y, piłkarzami. No i po prostu nie znam tych nazwisk. W lewym dolnym rogu cały czas się pokazuje Stachu, więc tak naprawdę to znam tylko tych, co strzelają gole, czyli Gilame, Luwambo, był jeszcze, a Rabilard, no właśnie, no chyba tyle. Dobra, pierwsza połowa remisowa, trzeba teraz strzelić gola, albo ze cztery. Dobra, Stachu, co tu zrobi? Pyk, podanko, ale pięknie. Wow! No, niesamowita asysta to była. No i to jest mój ziomek Luwambo. Choć mam mu trochę do zarzucenia. Nasze drogi nie zawsze się łączyły. I czasami chuj mu w dupę. No ale jak strzela, to spoko. To jest w ogóle dobra akcja, bo tutaj Luwambo zaczął tą całą akcję. A nie. Idealne podanie lewą nogą. Świetne wykończenie. Bramkarz też taki trochę średni. O, ale dobre przejęcie i będzie kontra, tam jest tylko dwóch obrońców. Cała drużyna już wraca, ale mam tutaj dużo miejsca. Sam nie wiem, co mam z tą piłką zrobić. Zaraz podamy, dobra, jest dobre podanie. No strzelaj, mordo! Albo podaj! Oj, prosto w bramkarza zajebał, no co za zjeb.
Oj, ale tutaj błąd obrońcy. Zobaczmy, co z tego wyniknie. trzy do jednego, no i w końcu już pieczętujemy to zwycięstwo, bo trochę nie byłoby przekonujące, jakby takim wynikiem się skończyło, ale trzy jeden to już jest wynik spoko w miarę. Kurde, bardzo ciekawe mecze tutaj. Mega, mega jara mnie ta seria, ona jest świetna. Wow, dobrze. Koniec. Stachu Jones ocena osiem do zera. Na przestrzeni całego sezonu będziemy mieli naprawdę wysoką ocenę, bo często mamy wysoką. sto pięćdziesiąt pięć expa za asystę i zwycięstwo. Teraz do sześćdziesiątego dziewiątego poziomu trzeba aż osiemset expa. No ale jesteśmy to zrobić w stanie jednym meczem. Zresztą dzisiaj już to pokazaliśmy, no bo był hat-trick i tam było mega dużo tego expa. I sześćset osiemdziesiąt expa to jest jak na razie nasz rekord serii. Czy uda się to pobić? Na pewno się uda, ale nie wiem, czy jeszcze w tym sezonie, bo chyba pięć meczów już tylko do końca nam zostało. Dokładnie tak jest, a my ciągle na drugim miejscu, już pięć punktów straty do miejsca za nami, ale cały czas cztery punkty straty do pierwszego miejsca. No i tutaj Lens wygrało przed chwilą, widziałem, z Red Starem. My będziemy z Red Starem teraz grali. Też słaba drużyna. A nie, sorry, Lens wygrało z Olympique Marsylia. Pomyliło mi się. No tutaj te, te spadki jeszcze mogą być ciekawe, ale ciekawy będzie finał tej ligi, no bo przecież hegemon Paris Saint-Germain ma punktów jedenaście straty, to już jest praktycznie nie do wygrania. Matematycznie jest, ale ja bym dużo szans na to nie dawał. O, widzicie? W tym sezonie ocena siedem trzy. Ogólnie w całej karierze siedem zero, no bo te pierwsze mecze to wiadomo, trochę słabe były i żeśmy sześćdziesiąt osiem meczy już w ogóle zagrali, ale w tym sezonie mamy dwadzieścia G A, no to są statystyki z kosmosu. O! Polska będzie grała z Anglią i Chorwacją. Ciekawe, czemu te wszystkie mecze u siebie niby są grane. No ale oczywiście są towarzyskie, więc my będziemy to po prostu skipować. No a ja tak jak mówiłem, zostało nam ostatnie pięć meczów w tym sezonie. Z Czerwoną Gwiazdą, z Monaco fajny mecz, z Marsylią bardzo fajny mecz, z liderem bardzo fajny mecz i ten z liderem mecz może być o lidera. O kurde, to będzie dobry mecz. No i na koniec z tą drużyną. Nie będę kaleczył francuskiego. A jeżeli nie widziałeś, jak Stachu Jones rozwala P S G, no to obejrz poprzedni film.